Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku, jeżeli chodzi o obstawienie dokładnych wyników na Euro 2020 #21 i obstawimy sobie round 16. Oczywiście bez... A, przepraszam, podsumowanie, tylko bez wyłączonych popularity, żebym znowu nie zapomniał. No, jak widać, jest progres. Tylko nie w tą stronę, tak zwany regres. Tylko niestety między tym a tym to nie było dużego regresu, jeszcze człowiek był zadowolony, a tutaj już tragedia. Włosi. O, 1-0, mogło być 2-0 na spokojnie. Na 2-1 raczej ciężko. Myślałem, że Walia będzie więcej się pokazywać, a nie, Ramsey miał takie dobre sytuacje i ten zmarnowany Bale'a, ale znaczy, sam przebieg meczu Włosi zasługiwali na wygraną 2-0, moim zdaniem. No tutaj szkoda. No, kto pierwszy trafi, no to wiadomo, trochę taki random. To wystrzelają. Szwajcaria, Turcja. Kurde. Po tym pierwszym meczu wiedziałem, że mecze typu walka o te drugie miejsce będą, znaczy oni tu walczyli o wyjście, może tak nazwijmy. Mecze o wyjście mogą mieć dużo goli. Głupi trochę byłem w sumie, że nie postawiłem na większej ilość goli, ale przynajmniej 5 punktów, 5 punktów mnie cieszy. Szwajcaria też zdominowała Turcję, pokazała, że Turcja <laughs> nie jest za dobra jednak na tym turnieju. Czarny koń jednak nie jest czarny, ani nie koniem. Znaczy czarny może jest, ale nie. Znaczy, dobra. Nie mówmy o czarnych i o koniach. Ukraina, Austria. No, spodziewałem się po Ukrainie więcej. Ukraina zagrała dla mnie najgorszy mecz w tym turnieju. Austria chyba najlepszy. I Ukraina zagrała tragicznie. Nie mam nic więcej praktycznie do powiedzenia. Jedyny plus, że 2 punkty za to, że Austria zdobyła jeden gol. Mogła zdobyć więcej. Powinna pokarać Ukrainę. No jeszcze się, że wyszli. Tutaj mogłem zmienić, bo Holandia wyszła w mocniejszym składzie niż się spodziewałem. Ale i tak uważam, tak liczyłem na to, że Macedonia coś tam kąśnie tego jednego gola. Mówię, może Holandii nie będzie tak zależało. Ale się przejechałem. Prawda, Macedonia na początku miała jakieś sytuacje. Bo do 20 minuty jako tako. Bo to leciały dwa mecze, więc oglądałem przede wszystkim Ukrainę, Austria, to tak na boku, plus później lekkie przeczytanie o tym meczu. Wiem, że Macedonia mogła trafić gola. Przynajmniej były 2 punkty. Znaczy punkt, bo tu dołożyłem boosta. Zapomniałem powiedzieć. Zmarnowany. Pierwszy boost całkowicie.
Belgia, Finlandia. Tutaj mam śmieszną sytuację. Mówię, jeśli zagrałem w rezerwowym składzie, czyli takim innym, daję 2 gole, jeśli zagrałem w normalnym 3 gole. Widzę, że ten skład jest trochę inny. Daję, miałem 0-2. Mówię, a zmienię 0-3, ufam mi. Jak miał 0-2, to bym miał więcej punktów, no ale co się zrobi, jak się jest głupim, nie? I się zmienia. Już powiedziałem sobie, że raczej nie będę prawie w ogóle zmieniał. Rosja, Dania. Znaczy spodziewałem się rezultatu takiego trochę przebiegu. Myślałem, że jeśli Dania trafi na 2-1 czy coś, to... Znaczy wiedziałem, że mi potrzebne gola, ale nie wiedziałem, że Rosja aż tyle pozwoli. I ta końcówka Danii masakra. Że gratulacje i tyle. Czesi, Anglia. So close, tak mi się wydaje. Mógł być taki wynik 1-1. No tak naprawdę to był taki mecz, że mógł być wynik 1-1, a dobrze, tak samo dobrze mogło być 2-0 dla Anglii. Jeden punkt, szkoda. Myślałem, że to Czesi trafią pierwsi i po prostu będą się całkowicie bronić, a Anglia będzie chciała dominować, tym bardziej, że Czesi wychodzą z trzeciego miejsca niż z drugiego, więc spodziewałem się trochę więcej entuzjazmu niż na sam koniec meczu. Nie rozumiem czasami takiego grania, że nagle widać, że masz siłę, bo jak na sam koniec biegasz, a wcześniej tego nie chciałeś robić. No. Mogli wcześniej spróbować zdobyć tą bramkę i myślę, że daliby radę. Chorwacja, Szkocja. Szkoda Szkocji, bo pokazali się fajnie wcześniej. Myślałem, że umskrzną więcej, a nawet myślałem, że to Szkocji wygrają bardziej niż Chorwaci. Dałem 1-1, bo Chorwacja była faworytem, ja uważam, że Szkocja może ugrać. Więc tak wcześniej dawałem, że moja predykcja kontra predykcja większości i wyrównało się na 1-1. W większości dzisiaj miałem rację. Chorwacja. Czy łatwo? Szkoci mieli sytuację, ale później Chorwaci, wydaje mi się, zdominowali mecz. Szwecja, Polska, no niestety nie będę tutaj dużo mówił. Dostaliśmy w dupę, mieliśmy szansę. Wydaje mi się, że jakby nie stracony pierwszy gol, to całkiem inaczej był mecz. Nie mówię, że może dobrze, bo przynajmniej jak straciliśmy tego gola, to chcieliśmy gonić. Nie wiadomo, czy bez tego gola byśmy tak gonili. Ale tak czy siak szkoda. Czy Polska trafiła pierwszy. Widać było, że Szwecja gra, będzie chciała grać na kontry, udało się i tyle. Co tu mówić. Hiszpania, Słowacja. Kurde, dobra. Że 2-0, nie, 2-0 dałem, mówię, dobra, mogę dać 3-0. Ale że 5-0, przyznam się. Nope.
Nie wiedziałem. Pełna dominacja, nie ma co wspominać. Też nie chcę długo tych meczy obgadywać, żeby filmik nie był długi. Żeby trwał między 10 a 15 minut, tak mi się wydaje, będzie najlepszy czas. Niemcy, Węgry, nie wiem, to znaczy taktyka, każdy mecz pod Węgrów się w ogóle nie sprawdziła. Węgrzy są tak dobrze się pokazali, że prawie wyszli z grupy w takiej grupie. Co można powiedzieć? No, wydaje mi się, że to taka największa niespodzianka turnieju i największe zasługuje, to drużyna zasługuje największe gratulacje turnieju, tak mi się wydaje. To drużyna i najlepsze, że to był chyba mecz w mecz u siebie Niemcy byli. Węgrzy pierwszy raz nie grali u siebie i to zagrali najlepszy mecz. I jeszcze pokazali, chcieli dominować Niemców. To Niemcy grali na czas na koniec. To o czym świadczy, jeśli grają z Węgrami, to Niemcy grają na koniec, to na czas, a nie Niemcy gonią kogoś. Brawo dla nich po prostu. Portugalia, Francja, wszystko trafione. Wynik 2-2. Portugalia, Ronaldo. Nie wiem, no Ronaldo, mógłbym mówić nimi godzinami. No chłopak jest maszyna. Ale wydaje mi się, że jak wszyscy mówią, plus pokazują, że tyle ćwiczy, to po prostu na to zasługuje i nic więcej. A 2-2, bo każdej drużynie pasuje i w sumie. Portugalia wydaje mi się, że powinna trochę bardziej na końcu cisnąć, bo wyjście z pierwszego miejsca, z trzeciego, jak widać, dużą różnicę w rywalach pokazuje, ale im pasowała. Nie będę się kłócił. Mam tylko jeden excellent chyba na każdy mecz day. Całkowity taki excellent, excellent. Ciekawe, co tu trafi, excellent. Więc lecimy z nowymi ustawieniami, a potem w poprawę wejdziemy. Więc Walia Dania, tutaj szczerze mówiąc widzę ciul wyników, powiem szczerze. Chyba z tego co wiem, to jest 90 minut będą tylko, więc tu obstawiam Walię i teraz tylko nie wiem, czy remis, czy wygram w 90 minutach, bo nie zdziwię się, jak tu będą karne. Ale chciałbym tu wstawić na Walię. Ale stawmy w pierwszych 90 minutach chyba. Chociaż jak będzie dogrywka, też się nie zdziwię. Dajmy 2-1. Mogę zmienić na dogrywkę, na 1-1. Jak będzie, że Walia trafi pierwsza gola. Myślałem, że Dania w trzecim meczu też będzie Mor strzeli gola. Tak mi się wydaje. Wydaje mi się, że Dania z Rosją też będzie na początku cisnąć, a nie cisnąć tak jak z Belgią. Więc to też mi się wydaje, że nie będzie cisnąć z Walią. Tak mocno jak z Belgią. I Walia wydaje mi się, że może umsknąć. Potem pół obrony na 1-1 na przykład i potem Walia jeszcze jednego gola i gra autobus 2. <laughs> Włosi, Austria. Dajmy ulubiony wynik Włochów 3-0. 3-0. Wydaje mi się, że Austria nic nie zrobi w tym meczu po prostu. Czyli Immobile. Tak, po prostu zagrajmy najpewniejszy. I prawdopodobnie zagramy sobie już na chwilę tutaj boosta. Tak mi się wydaje, chociaż boost jest dużo zmienny, bo nie lubię w pierwszy dzień dawać. Holandia, Czechy. Kurde, sercem jestem za Czechami, ale to, co Holandia pokazała, plus większość, jak to mówię, jest za Holandią, więc teraz pójdę za większością i pójdę 2-1, chociaż chciałem, żeby Czesi coś zrobili. Holandia trafi pierwsza. Pewnie powinno być Depay, ale podobne flagi. Ale weźmy kapitana Holendrów. Tego gdzie nie jest. W ataku to chyba nie jest, nie? Jest nasz kapitan Holendrów. Jak będzie, że kapitan odpali pierwszy. Tutaj wynik 3-2. Tutaj też bym się zastanowił nad dogrywką, ale tutaj Belgia bez większego tłumaczenia. Szkoda mi, że Portugalia odpada, ale chciałem, żeby Belgia po prostu wygrała ten turniej. Tyle. Romelu Lukaku bez zmian. Chorwacja, Hiszpania. Czy tutaj z zaskoczeniem zagram, bo zagram 0-2 dla Hiszpanii. Chociaż pewnie Chorwacja się pokazała lepiej od Hiszpanii, a jeden mecz najsłabszą Słowacją nie znaczy to, że są tak dobrzy teraz. Zagrajmy to, co ostatnio weszło, Kokę. Plus ja mam kogo fantazję, więc fajne połączenie. Francja, Szwajcaria. I teraz tak, wydaje mi się, że Szwajcaria pewien poziom pokaże przeciwko Francji i to nie będą chłopaki do bicia. Oczywiście nie wygrają. Zastanawiam się, czy 2-1, 1-0 czy 2-0. Mam Pavard. Wydaje mi się, że mogą nie strzelić gola i maksymalnie, maksymalnie mi się wydaje, że Francja strzeli dwa gole. Kurde, jakby grał Giroud, dałbym Giroud, a tak to daję Mbappé. Tutaj w ogóle się nie dziwię, kto wygra. Serce Anglia, ale w pewnym sensie te 55% rozumu mówię ci, Niemcy tylko Walią poszłem sercem, a tak, no i może Belgią, bo tutaj w sumie nie wiem, kto jest większym faworytem. Jeśli pozwolicie, sprawdzę sobie kursy bukmacherskie, więc wtedy mniej więcej będę mógł wiedzieć, co tutaj jest faworytem dla bukmacherów, czyli pewnie dla większości. Belgia 2,55 do 3,0. Ok, dla mnie też Belgia, więc tu bez jakichś dużych zaskoczeń. Tutaj zagram sobie wynik 2-1.
Wydaje mi się, że to jest wynik, który pojawia się najczęściej, tym bardziej ludzie będą popularny też obstawiam, że będzie 2-1 dla Anglików. Względu na to, że to jest najczęściej wybierany wynik przez ludzi, jeżeli chodzi, że grają drużyny podobne do siebie, że są równe. Tutaj bym chciał zagrać, zastanawiam się, bo tak, Szwecja nie podoba mi się. Nie podoba mi się, grają tyle. Ukraina obstawiam, że wygra i daje, że dwa gole trafią. Teraz tak. Normalnie bym dał, że Szwecja nie strzeli, ale patrząc na obronę Ukrainy, daję gole dla Szwecji, dlatego że Ukraina straci, bardziej przez to, że Ukraina straci bramkę, niż przez to, że Szwecja ją strzeli. Tutaj zapomniałem dać, ja bym sobie szybko strzelił gola. Nie wiem, podoba mi się Havertz. A ciągnę bramek. Tutaj damy też Ukrainę. Jarmolenko, kapitan. To mam wszystkie. Sprawdźmy sobie jeszcze popularity. O kurde, Walia ma drugi wynik. 15%. Myślałem, że będzie 1-2, 1-1. Nigdzie nie ma 1-1. Szkoda, że nie mam też wyniku poniżej. To jest moje największe zaskoczenie. 2-0 spodziewałem się, że będzie największe. 3-0, no bo najulubiony wynik. O, tutaj się spodziewałem, że jednak ludzie będą bardziej wierzyć w Czechów niż 2-0, ale okej. Tak jak wam mówiłem, równe drużyny, więc wynik 2-1. I 1-2 wiadomo, na drugą stronę. Od razu mogę pokazać, tutaj jest tak samo. 1-2, 2-1. To jest, prawie zawsze będzie tak zrobione, że będzie 2-1 z jednej bądź z drugiej strony, że to są tak równe drużyny. Czemu 2-1? Nie wiem, to jest najczęściej prawdopodobnie pojawiający się wynik we wszystkich obstawieniach i tak dalej. Tutaj tak samo, chociaż tutaj to nie jest tak wyrównane jak z tej i z tej strony. Ale też, prawda, zobaczcie, obstawiam też 3-2, tu 2-1, więc kolejny wynik jest tu 3-2, a tu 1-0. Tak samo myślę, że tutaj jest więcej goli, tutaj mniej goli. Chociaż Niemcy na przykład pokazali się, że u nich jest dużo goli, ale Anglicy za to są odwrotnie. A tutaj zaś ci i ci pokazali, że umieją strzelić. No jest 0-2. Chyba nigdzie nie będą mieć poniżej 10%. To w ogóle pierwszy wynik. Wydaje mi się, że Francja nikogo nie zachwyciła w fazie grupowej, dlatego tak nie wierzą. Nawet jest szybciej wynik 3-1 niż 1-0. Tutaj dla mnie dziwne. Wydawało mi się, że będzie 2-0. 3-0 mnie nie dziwi, ale myślałem, że to będzie z 1-0. Tutaj sobie omówiliśmy. Tego, że dla Niemców nie spodziewałem się, że większość ludzi będzie obstawiać Anglików. Potem Anglicy i Anglicy. Więc wydaje mi się, że większość ludzi obstawia Anglików przez to i przez to po prostu najczęstszy wynik jest dla Niemców.
Tutaj mnie nie dziwi, że na Szwecja, bo wyszła z pierwszego grupy, a Ukraina się pokazała jeszcze na końcu najgorzej. Ale tu nie ma żadnego wygranej na Ukrainę, ani na remis. To tu się nie spodziewałem. To tu jest moje zaskoczenie największe. Największy Charlie Koniu. No okej. Fajnie jak do punkty. Ale i tak gramy we Włoszech, gramy boosta. Wydaje mi się najpewniejszy. Kurde, miałem się wyrobić przed 15 minutami, a widzicie, znowu jest 15 minut plus. Tak się jak dziękuję za odcinek. Widzimy się w ćwierćfinałach i z podsumowaniem tej kolejki. Dzisiaj też tak szybko, bo u mnie burza, tamto późno. Nagrywam to później niż zawsze. Mam nadzieję, że następne filmiki będą już bardziej zorganizowane. Dzięki bardzo i do zobaczenia następnego.